Dzień dobry, nazywam się Paweł Wróbel, jesteśmy w firmie Agrobard. Ja zajmuję się tutaj serwisem sprzętu Campagnola, sprzętu sadowniczego, począwszy od sekatorów elektrycznych, pneumatycznych, poprzez piły, elektrykę, pneumatykę, ogólnie sprzęt Campagnoli. Przed sobą mam sekator Easy 80, który trafił tutaj do przeglądu przedsezonowego. Wszyscy z Państwa, którzy cięliście kiedykolwiek ogrody, wiecie, ile siły wymaga, jaką siły trzeba użyć, żeby uciąć gałąź ręcznym sekatorem. Ten sekator robi to mechanicznie, więc możemy sobie wyobrazić, jakim obciążeniom podlegają wszystkie mechanizmy, które znajdują się tutaj w rączce małej, która napędza ten sekator. Prawidłowa ich konserwacja, smarowanie zapewni wieloletnią żywotność tego sekatora i poprawne jego działanie. Także gorąco polecam, zapraszam do serwisu. W czasie takiego przeglądu sekator jest rozbierany, czyszczony ze zużytego smaru, wszystkie przekładnie, reduktory, które się znajdują. Najczęściej używanym sekatorem w sadach jest model Easy 80, stąd też najczęściej przeglądy wykonywane są na tym modelu. Jednakże bez względu, czy to jest sekator na przedłużce, czy krótki, czy z baterią na plecach, czy z baterią plug-in wbudowaną w rączkę, te przeglądy są równie ważne dla wszystkich tych modeli sekatorów. Zachęcam Państwa już teraz do oddania takiego sekatora do przeglądu. W pełni sezonu po prostu czas oczekiwania na taki przegląd może znacznie się wydłużyć ze względu na dużą ilość pracy przy tych przeglądach.